Jak pewnie zdecydowana większość z Was pamięta, podczas liturgii Męki Pańskiej w Wielki Piątek odczytuje się mękę Jezusa Chrystusa w relacji świętego Jana Ewangelisty. Dzisiaj przeczytaliśmy tylko mały fragmencik tej większej całości, której słucha się w Wielki Piątek. Jednak w Wielki Piątek, kiedy liturgia jest długa, bardzo bogata, trudno kaznodziei jest objaśnić mękę Pana Jezusa tak szczegółowo, tak dobitnie, cal po calu, zdanie po zdaniu, chociażby bardzo chciał, bo chyba nikt z nas nie ma wątpliwości, że męka i śmierć Pana Jezusa stoją w centrum naszej wiary. Więc dzisiaj przy okazji uroczystości Chrystusa Króla Wszechświata jest ku temu szczególna okazja, bo mamy mały fragmencik i możemy go rozłożyć na części i zbyt wiele czasu to nie zajmie. Po drugie, jeśli chcemy znaleźć odpowiedź na pytanie, kim jest Jezus jako król, czemu mówimy o nim, że jest królem, to właśnie nawiązanie do tej Ewangelii i do liturgii Wielkiego Piątku są rzeczami koniecznymi, ponieważ poprzez nie najbardziej widać królewskość Jezusa. Jeśli chcemy znaleźć odpowiedź na pytanie, jakim królem jest Jezus, musimy popatrzeć na Jezusa, który jest ukrzyżowany. W tej Ewangelii, którą dzisiaj wysłuchaliśmy, dialog między Jezusem a Piłatem jest bardzo charakterystyczny. Tu nie ma żadnych słów przypadkowych, szczególnie ze strony Pana Jezusa. Piłat zaczyna dość mocno pytaniem o to, czy Jezus jest królem żydowskim. Oczywiście Piłat jest podłuszczony przez Żydów. Piłat jest świadom tego, dlaczego Żydzi przyciągnęli Jezusa przed jego oblicze. Żydzi zrobili to z takiej religijno-politycznej zawiści. Jezus nie wpasował się ani w obraz Boga, ani w obraz Mesjasza, ani w obraz króla, jaki by pasował Żydom. I Żydzi dążą do wyeliminowania Pana Jezusa. Więc staje przed Piłatem I Piłat go pyta, czy jest królem. A Jezus zaczyna kluczyć. Nie jest jakoś szczególnie jednoznaczny w swojej odpowiedzi. Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Na co Piłat reaguje, czy ja jestem Żydem? To bardzo ładnie pokazuje, że Pan Jezus prowokuje Piłata. Mówi, no określ się wyraźnie. Czy chodzi ci o znaczenie, jakie Żydzi nadają, nadają królowi, czy chodzi tobie o królewskość w sensie Cesarstwa Rzymskiego? I poprzez to Pan Jezus oddziela, odcina od siebie jedną i drugą kwestię. Nie chce się z jedną i drugą kwestią utożsamić. Pokazuje całym sobą, że jest zupełnie innym królem. Moje królestwo nie jest z tego świata. Nie będę zakładnikiem ani polityki rzymskiej, ani polityki żydowskiej. Jestem zupełnie z innej bajki. Moje królestwo nie jest stąd. Ja się na to narodziłem, na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Gdyby moje królestwo było z tego świata, słudzy moi biliby się o mnie. Ale moje królestwo nie jest stąd. I jak bardzo Jezusowi zależało na tym, żeby pokazać, że Jego królestwo nie jest stąd i że On nie używa metod politycznych ani siłowych, to widać na, na przykład w sytuacji, kiedy Piotr łapie za miecz w Ogrójcu i Malchusowi odcina ucho. A Jezus mówi, schowaj miecz do, do pochwy i uzdrawia Malchusa. To nie są metody mojego królestwa. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj bardzo wyraźnie usłyszeli, że Jezus nie jest królem politycznym, nie jest królem ekonomicznym, nie jest królem społecznym, jest królem zupełnie z innej bajki. Tą swoją królewskość, żeby pokazać, żeby wyeksponować, można powiedzieć, doprowadza do w ludzkich oczach karykaturalnego kształtu, karykaturalnego wyglądu. Kiedy stoi pobity, opluty w koronie cierniowej z płaszczem purpurowym narzuconym na siebie, czy wygląda jak król? W świecie takich królów nie ma. W świecie są inni królowie. W świecie są królowie dostojni, bogaci, pełni chwały, splendoru, dominacji, siły.
Jezus tak nie wygląda. Zresztą, jak przyjrzymy się temu, przypomnimy sobie to, w jaki sposób Jezus nauczał o Królestwie Bożym, o tym, jakim jest królem i o co mu chodzi, no to też odkryjemy, jak bardzo Jego Królestwo nie jest z tego świata. Przecież o Królestwie bardzo często mówił tak. Królestwo Boże podobne jest do... I tutaj zaczyna się jakaś, któraś z jego przypowieści mogłaby się zacząć. I niech zacznie się tak. Królestwo Boże podobne jest do rządcy, który rozliczał się ze swoimi sługami. Przyprowadzono mu sługę, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów złota. Suma tak ogromna, że w przeliczeniu na nasze wychodzi na to, że nawet banki amerykańskie nie mają tyle złota, co był winien ten człowiek swojemu panu. I mówi: Panie, oddam ci, oddam ci, jak będę miał, to ci zwrócę. Wiadomo, że jest skończonym bankrutem, nie będzie miał z czego. A Pan mu darował. Podobne jest Królestwo Boże do takiego rządcy. Zdarza się coś takiego w tym świecie? Słyszeliście, żeby ktoś, tak, po, ktoś przyszedł do kogoś, słuchaj, do banku poszedł i słuchaj, no mam tu was sporą pożyczkę, darujcie mi, no proszę was. Znacie taki bank, który by powiedział, no prosisz, to darujemy ci. Nie ma takich. W tym świecie takie rzeczy się nie zdarzają. Królestwo moje nie jest z tego świata, jest podobne do takiego rządcy. Mało tego, ten rządca drugi raz woła tego swojego sługę i mówi, pyta, dlaczego nie przebaczyłeś współsłudze, którego dusiłeś za grosze? Chociaż ciebie prosi, czemu nie zrobiłeś tego samego, co ja? Nie darowałeś mu tej drobnej sumy, tych paru groszy. I mówi na koniec tej przypowieści Pan Jezus, przebaczajcie, darujcie, bo inaczej Ojciec Niebieski nie będzie mógł wam darować. To są reguły tego świata? To są reguły tego królestwa? Nie. Więc niech wstrząśnie nami ta Ewangelia, że Królestwo Boże nie jest z tego świata. Nasz problem to problem tego, że chcemy słyszeć to, co nam się podoba. Słyszymy, co chcemy słyszeć, ale nie słyszymy tego, co do nas mówią. A Jezus mówi, nie jestem Mesjaszem, nie jestem królem, który by przyszedł ustanowić doskonały porządek polityczny na tym świecie. Nie jestem królem, który zna, ma receptę na kryzys, a nie, nie jestem królem, który jest geniuszem ekonomicznym. Nie jestem nawet królem, który przyszedł i zlikwiduje wam biedę na świecie.
Pamiętacie y, tą scenę? Jezus rozmnożył chleb. Jak się wszyscy najedli, postanowili go obwołać królem. Jak się Jezus dowiedział, że oni chcą go królem obwołać, to co zrobił? Obrócił się na pięcie, wyszedł. Nie jestem królem z tego świata. I to musi do nas dotrzeć. Słowo Boże nie pada w próżnię. Jest głoszone w konkretnym kontekście życia konkretnych ludzi. Jaki jest nasz konkret? No konkret jest taki, że w nominalnie katolickiej Polsce poziom agresji i złości osiąga monstrualne wielkości, kształty. Do tego stopnia, że co po niektórzy zaczynają bomby konstruować na całą resztę. A Jezus mówi, królestwo moje nie jest z tego świata. Królestwo, które głosił Jezus i przybliżał Jezus, głosi i przybliża Jezus, jest zupełnie z innej bajki. I ta bajka jest taka. Miłujcie swoich nieprzyjaciół, bo jeśli kochacie tylko tych, którzy was kochają, niczego nadzwyczajnego nie robicie. Bądźcie dobrzy jak Ojciec wasz niebieski, którego słońce świeci nad dobrymi i złymi, który, który deszcz zsyła na dobrych i złych. Ale nasze królestwo jest z tego świata. Źli do gazu, dobrzy do królestwa. I zaczynamy toczyć wojnę. Jakie jest to królestwo Jezusa? No królestwo miłosierdzia, przebaczenia, pokoju, nie zaciśniętych pięści. Jezus tłumaczy Piłatowi, jakie jest jego królestwo. On mówi tak: ja się na to narodziłem, aby dać świadectwo prawdzie. Na to przyszedłem na świat. Każdy, kto słucha mojego głosu, jest z prawdy. Więc musimy wrócić do momentu narodzin Jezusa. Ja się na to narodziłem. Problem trochę polega na tym, że my jesteśmy, nie, nie rozumiemy tych słów, nie oddziałują one na nas w sposób taki bezpośredni, ponieważ my jesteśmy zasadniczo dziedzicami tradycji Bożego Narodzenia z dwudziestego piątego grudnia, czyli tradycji zachodniej, szopka i te rzeczy. A Kościół, zanim zaczął obchodzić Boże Narodzenie dwudziestego piątego grudnia, przez mniej więcej dwieście lat obchodził Boże Narodzenie szóstego stycznia. I to się nazywała uroczystość Epifanii, objawienia Pańskiego. I warto sobie zadać pytanie, dlaczego Kościół obchodzi Boże Narodzenie Odwołując się do idei objawienia, epifanii. Bo to jest to właśnie, o czym przed chwilą słyszeliśmy. Ja się na to narodziłem, aby objawić prawdę o Bogu. Jezus jest królem, który objawia prawdę o Bogu. Kiedy Jezus narodził się, prawda o Bogu objawiła się światu. I ta prawda o Bogu jest właśnie taka. To jest Bóg, który mówi: miłujcie nieprzyjacioły wasze. I kiedy wrócimy do tego pierwotnego święta, pierwotnej uroczystości Bożego Narodzenia i zrozumiemy, co znaczy, że obchodzimy uroczystość objawienia Pańskiego. Pan się objawił. Co objawił? Objawił Królestwo Boże. Jakie jest to Królestwo? I tu przypomnijcie sobie wszystkie przypowieści. Królestwo Boże jest podobne do. Nie znajdziecie w tym przepowiadaniu jakiegokolwiek nawoływania do złości, odwetu, gniewu, czegokolwiek podobnego. Tymczasem, jak spojrzy się na historię Kościoła, to co jakiś czas wraca pokusa chwytania za drugi miecz władzy, władzy politycznej, czyli można by powiedzieć ściąganie Królestwa Bożego do parteru. Jezus mówi, Królestwo moje nie jest z tego świata, a my ściągamy uporczywie do siebie. I zaczyna się walka. Charakterystyczną rzeczą jest to, że kiedy Kościół zaczyna ciążyć w kierunku Królestwa Ziemskiego, to wśród chrześcijan zaczyna pojawiać się gniew, nienawiść, złość, zaciśnięte pięści, walka. A kiedy jest wierny idei ewangelicznej, jest dokładnie przeciwnie. Gdzieś w historii w pewnym momencie ktoś wymyślił, zróbmy państwo kościelne. Doskonały porządek państwowy. Za zjedzenie plastra szynki w niedzielę sto batów. W piątek, przepraszam, sto batów. Za inny grzech do więzienia. Tak to wyglądało. Oczywiście jest to pewne uproszczenie. To jest właśnie realizacja takiej pokusy. Utopia Królestwa Bożego na ziemi. Dzisiaj, dzisiaj na przykład, co po niektórzy wzywają do tego, żeby dokonać intronizacji Chrystusa jako Króla Polski. No, a ja sobie siedzę w swojej zakonnej celi, biorę młoteczek i się biję w głowę i mówię, komuś znowu odbiło. Ktoś znowu chce zrobić coś na przekór Ewangelii. Pan Jezus mówi, Królestwo moje nie jest z tego świata, a my zaklinamy rzeczywistość, bo oczywiście jak obwołamy Chrystusa Królem Polski, to się wszystko zmieni na lepsze. Podatki zaczną wszystkich cieszyć.
Przestępczość zmaleje albo zniknie. Ludzie przestaną popełniać aborcje. Nie, to się nie stanie. Zmiana nie przychodzi tędy. Zmiana przychodzi zupełnie inną drogą, bo Królestwo Boże nie jest z tego świata. Zmiana przyjdzie wtedy, kiedy będziesz słuchał głosu prawdy. A prawdę objawił o Bogu Jezus. Jeżeli będziesz słuchał tego głosu, twoje życie, twoje osobiste życie będzie się zmieniało, życie każdego z nas będzie się zmieniało. Więc życie społeczne też będzie miało inny kształt. I warto, żeby ta Ewangelia naprawdę nami wstrząsnęła. Tak jak trzeba wstrząsnąć niektóre lekarstwa przed użyciem, żeby zadziałały, tak ta Ewangelia powinna wstrząsnąć nami, żebyśmy my dobrze zadziałali. Żebyśmy wybili sobie z głowy takie pomysły, że chrześcijanin może używać przemocy, gniewu, nienawiści, złości. Bo królestwo z tego świata takie metody stosuje, a królestwo Jezusa nie jest z tego świata. I o tym ta Ewangelia przekonuje. Jest w tej Ewangelii pewien drobiazg jeszcze, który warto doprecyzować. Dotyczy tłumaczenia tego tekstu. Kiedy czytałem tę Ewangelię według tłumaczenia z Biblii Tysiąclecia, na pytanie, a więc jesteś królem, pytanie Piłata, według tego tłumaczenia Jezus odpowiada, tak, jestem królem, ja się na to narodziłem i tak dalej. Według, dosłownie według tekstu greckiego, co należałoby poprawić po prostu, jest su legeis. Czyli Jezus odpowiada, to ty mówisz, że ja jestem królem. Piłat pyta, a więc jesteś królem? A Jezus mówi, to ty mówisz, że ja jestem królem. Co jeszcze bardziej podkreśla, jak Jezusowi zależało na tym, żeby się odciąć od koncepcji Piłata, od koncepcji Żydów. Ani jedno królestwo, ani drugie królestwo Jezusa nie interesowały. Dlatego tak skrzętnie ukrywał to, że jest Mesjaszem. Bo każde otwarte powiedzenie, że jest Mesjaszem, Żydzi wykorzystaliby przeciwko niemu. Zresztą ostatecznie wykorzystali przeciwko niemu. Właśnie to stało się głównym zarzutem, z powodu którego Jezus zawisł na krzyżu. Nie pasował do koncepcji politycznej. I taki jest Jezus. On nie pasuje do takich rzeczy.
I niech ta Ewangelia nami naprawdę pod tym względem wstrząśnie, bo jak zaczynają nam się właśnie zdarzać złości i nienawiści na taką skalę, jak to ostatnio, jak wszyscy tego doświadczamy, widać wokół nas, to znaczy, że odstąpiliśmy od Ewangelii już daleko, bardzo daleko.